Pierwszym krokiem do myślenia jak przedsiębiorca jest zmiana perspektywy. Zamiast pytać, co mogę zrobić, by zasłużyć na podwyżkę, zapytaj, jak mogę stworzyć wartość, za którą ktoś zapłaci. Przedsiębiorca nie czeka na zlecenia, szuka możliwości i kreuje nowe rozwiązania. Po pierwsze, przestań myśleć o czasie jako pieniądzach. Zamiast wymieniać godziny na wynagrodzenie, szukaj sposobów, by tworzyć aktywa, które pracują za ciebie. Może to być biznes, produkt cyfrowy czy też inwestycja. Po drugie, zbuduj mentalność kreatora. W pracy skupiaj się nie tylko na wykonaniu poleceń, ale na znajdowaniu innowacyjnych rozwiązań. Zadawaj pytania. Czy da się to zrobić lepiej? Jak mogę uprościć ten proces? Co dostarczyłoby klientom jeszcze większej wartości? Po trzecie, weź odpowiedzialność za wyniki. Przedsiębiorcy wiedzą, że ich sukces zależy od ich działań. Zamiast narzekać na okoliczności, skoncentruj się na tym, co możesz zmienić tu i teraz. Po czwarte, buduj sieć kontaktów. Ludzie, którzy myślą przedsiębiorczo, wiedzą, że relacje to klucz do rozwoju. Szukaj mentorów, współpracowników i klientów, z którymi możesz osiągnąć więcej. Zmiana nastawienia z pracownika na kreatora wymaga odwagi i wizji, ale otwiera drzwi do wolności finansowej i spełnienia. Myślenie przedsiębiorcze to nie tylko sposoby na sukces zawodowy, to jest styl życia.